Kierowca bez prawa jazdy wjechał w ludzi na chodniku. W środę, piętnastego lutego, policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Siedlcach interweniowali na ulicy Brzeskiej, gdzie doszło do potrącenia pieszych. dwudziestosześcioletni kierowca, chcąc uniknąć uderzenia w poprzedzający go pojazd, uderzył w trzy osoby idące chodnikiem. Na ulicy Brzeskiej kierujący Oplem nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze i chcąc uniknąć uderzenia w poprzedzający go pojazd, zjechał na prawą stronę, potrącając trzy osoby idące chodnikiem. Wszyscy uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Potrącone osoby zostały przewiezione do szpitala w Siedlcach. Cała trójka doznała lekkich obrażeń ciała i po badaniach zostali wypisani do domów. Policjanci sprawdzili kierowcę w policyjnym systemie informatycznym i okazało się, że dwudziestosześciolatek ma cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami w związku z przekroczoną liczbą dwudziestu czterech punktów karnych. O jego dalszym losie będzie decydował sąd. Zgodnie z obowiązującymi przepisami grozi mu kara do dwóch lat pozbawienia wolności.